Ułan, dystans Galop, 10 maja, jedziemy Ułana. Dystans średni 265 km, starty co 30 minut, dużo znajomych. Jedziemy z Erykiem, tu kolega z GLPK. Siema Eryk.
Siemanko, witam ponownie.
Siema. Tu nasze sprzęty. Trekuś, mój Giant i custom Eryka. Plan taki, zdążyć przed nocą. 12 godzin, może trochę mniej. A ja tu jestem. Zobaczymy, jak pójdzie, oby nie padało, chociaż jak widzicie pogoda nie jest za dobra. Ale dobrze, że nie jest ciepło, bo do jazdy będzie idealna. Do zobaczenia na trasie.
2, 1 i poszli!
O jest. I ruszamy. Ułan.
Galop oraz puls ultramaratonu Ułan Anno Domini 2025.
Tu nie ma co na razie przy tym mieście. Przez miasto. I ruszamy. 265 km. Ułan, Grudziądz. 10 maj. Zobaczymy, jak pójdzie. Minęliśmy most, teraz pod nim przejeżdżamy. Pogoda taka o. Czy to będzie padać, czy nie, nie wiadomo. Ale im bardziej na zachód, bo trasa wiedzie na Bory Tucholskie, tym lepsza pogoda ma być.
A
Pierwszy podjazd. Taki nieduży.
Tak sobie śmigamy. Niby miało padać, a przez noc te szutry wszystkie suche. Niedobrze. Podjaździk w lesie. 7-8%, o proszę. Singielek i piach. O, ale po brdzie to my się piachu nie boimy. Droga tylko dla koni, wiadomo. Wjeżdżamy w Bory Tucholskie. Szybko poszło. Bory Tucholskie witają. No i od razu lepsze drogi się zrobiły. I to mi się podoba. Siema. Jaki jedziesz? Okej, my też. Minęliśmy Osie. Teraz, jak dobrze pamiętam, kierujemy się w stronę Tlenia. Warunki nawet spoko. Nie pada. Trochę wiaterek przeszkadza. To nic. Lecimy. Jeziorko, przyjeżdżamy. W opisie napiszę, co to za jezioro, bo nie wiem, ale chyba gdzieś tu okolice Tlenia. Jeziorka. Bardzo ładnie. I singielka mamy. I zaraz będziemy przyjeżdżać koło jeziora. Jezioro Ciche. Taki bruczek. A już tu kiedyś jechałem, jak jechałem do Tlenia i mamy jeziorko.
Piękny przejazd między jeziorkami. Eryk dojechał. Siema. 260 jedziesz? O której startowałeś? O kurde. My godzinę później! Wąwozik. Po delikatnym piasku do góry. Siema. Doganiamy uczestników. Tak jest.
Ale w tamtym roku miałeś inny rower.
Siema.
Tak.
Siema. Jak tam się jedzie?
Złożyłem sobie teraz zimę. Jakoś się jedzie.
Spoko? Jakoś się jedzie. I raport z trasy. 200 rozmienione, czyli 64 kilasy prawie przejechane. Godzina prawie 10:30. Średnia 22,5. Trochę piachów było. Prawie 3 godziny jazdy. Nie najgorzej. Tak śmigamy sobie. Oho. Nie no, to se przeprowadzę. Tutaj widzę jest siesta. Nagramy to. Nie, bardzo dobrze. Tutaj panowie siestę urządzają. Bardzo dobrze, smacznego. <laughs> Której startowaliście? A my pół godziny później. I przed nami Łąki Czerskie. Jak jechaliśmy 1 i 2 maja z Marcinem, Robertem i Jarkiem, jechaliśmy w drugą stronę, objeżdżając Brdę. Tu widać. Postoje sobie chłopaki robią. Siema.
Teraz przejeżdżamy przez mały kanał Brdy. Siema.
Tak, Błażej, tak. Teraz przejeżdżamy Brdę.
O, a to mój koleżka Artur. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Siema, o, z kumplami. Sobie śmigamy. I fotograf nakręcony. Widoczki. Pomału zbliżamy się do Chojnic. Jeszcze gdzieś z 10 km. Może mniej.
Pokaż słońce!
Czemu? Tak śmigamy. Przed nami też zawodnik. Siemka. Uważaj. Elegancko.
Jak się jedzie, Błażej, powiedz?
Szybko, nie?
Skąd ty jesteś?
Stąd nie widać. A zobacz, jakie tam ładne widoczki. Ja jestem Stromecki koń.
Znacie państwo z YouTube'a takiego konia?
Tam jaki YouTube tam. To dopiero początki.
Rozkręca się.
Uwaga. Tu kolega. Kolega skąd przyjechał?
Równica.
Z Brodnicy, o proszę. Ładne tereny.
Piękne, spotkaliśmy się już, prawda?
Tak jest, na GLPK.
Później.
Tak, pięknie grają. Cymbalistów było wielu, ale nikt nie śmiał zagrać przy Jankielu. <laughs> Jesteśmy w miejscowości Krojanty. Tutaj widać pole szarży 18 Pułku Ułanów Pomorskich na nacierających Niemców w 1939 roku. Kampania wrześniowa. On do imienia pułkownika Kazimierza Mastalerza w Krojantach. I jedziemy teraz już w stronę Chojnic. I Chojnice przed nami.
Wjeżdżamy pomału do Chojnic. Taką polną drogą. Tutaj w Chojnicach taki piękny mural kaszubski.
Zaraz wyjedziemy na tą główną.
Wjeżdżamy na starówkę w Chojnicach. Przed nami budynek chyba miejski, Urzędu Miasta. O, ale niestety fontanna w remoncie. Tak, szkoda. Jesteśmy w miejscowości Charzykowy. Szybki pit stop w Żabce. Ile mi to zajęło? 20 minut, 10 minut pod pit stopu. I wjeżdżamy na szlak kaszubskiej marszruty. Około 20 km będzie teraz. Po takich ścieżkach, szuterkach premium. Siemka. No i dojeżdżamy do Rytla. Jest taki słaby taki odcinek był. Dużo kamieni. Zostało 100 km do mety. 22,7 średnia. 15 godzina. 7,41 jazdy brutto. Niecałe 30 minut postojów. Nie jest źle. No i tu taki mostek. Żurkowo. Brda pewnie płynie, albo i na pewno. To ładnie. Siema. O, widzę, wszyscy GLPK walili. <laughs> Tak sobie jedziemy tu ścieżką. Po mojej lewej wielki kanał Brdy płynie. Tego nie widać, bo są krzaki lekko w dole, ale jest. Takie ścieżynki. I przejeżdżamy przez wielki kanał Brdy. Jesteśmy w Fojutowie, gdzie wielki kanał Brdy krzyżuje się z rzeką. Tu płynie wielki kanał Brdy, a tutaj w dole rzeka. Nie wiem, czy to nie jest czasem Czerska Struga, ale właśnie pode mną się krzyżują dwie rzeki. Czy rzeki kanał Brdy i Czerska Struga. Trochę szutrów premium, bo ostatnio to takie prawie ujeby były. Szutry tak ubite jak beton. 76 do mety. I tak między brzuskami. Asfaltem. <laughs> Nas zaśpiewaj, bo nagram.
To nie będzie to samo, nie?
No nie, nie. Źle! Nie no, tylnie opona to już nie wiem, na jednym barze chyba jedzie. <laughs>
Ja, no dobra. To zapompuję.
No, bo tam nie ma powietrza już nic. Jesteśmy w Tleniu. Takie oto widoczki. Trzeba było chwilę stanąć. Była akcja serwisowa. Dziewczynie pomóc załatać oponkę.
Bo dosyć mocno rozdarła, ale chyba się udało i jedzie dalej. O, że dobrze. Tak, śmigamy. Hello. Huh. Jakoś się kula. Już trochę zmęczony jestem. 23 km do mety. Chłodno się trochę zaczyna robić. Jak trasa ogólnie?
O, ale już mogłaby się skończyć, nie?
Czyli nie za lekko było. Pierwsze 70 kilasów same piochy.
Fragmenty ciężkie, nie? No okej.
Ta, to teraz trochę jest tak więcej, trochę może lepszych szutrów i asfaltów. Ale ogólnie pierwsze 70 km sam piach.
Ciężko, nie?
No. I wjeżdżamy na most w Grudziądzu. Tu panorama. Mniej niż 2 km do mety. 265 km. Trochę statystyk. Czas brutto 12:27. Netto 11:33. No niecała godzinka postojów. Średnia prędkość 22,7, 23 prawie. Myślę, że dobra. Plan był, żeby dojechać do 20. Zostało 5 minut. A myślę, że było ok. Widok na starówkę w Grudziądzu.
I zaraz meta. W blasku zachodzącego słońca dojeżdżamy do mety Ułana. Jupi! Jest meta! Żółty dywan. Yeah! Meta! O, dziękuję. O, gratki.
Ogarnijcie się na spokojnie do środka, chodźcie, kawę, herbatę.
Dzięki. Herbata, kurde.